Kurwa, to jest luf, ja tamten, ale fajnie chodzi, co wczoraj kupiłem.
Ale co na gospodarkę?
Na gospodarkę, zaraz ojciec jechał do banku, pieniądze przełoży, żeby chodził, odpal go.
To bierzecie go.
Czy chodzi? Tak, no zaraz go bierzemy, pojechał na Chrobrego tutaj, kurwa, wiesz, koło barki, z konta wypłacić pieniądze z emerytury. No bierzemy go.
Ale po co ci drugi? Przecież kupiłeś teraz ostatnio.
No wczoraj kupiłem.
No po co ci drugi?
Nie interesuj się. Lichutki, lichutki. Kubuś lichutki.
Co tamten lichutki?
Mało ma KW, a ojciec tego będzie po dojarki, dwie dojarki, 40 krów do dojenia.
No ten ma 8,5 kW.
Teraz zrozumiałeś mnie? No to teraz ojciec będzie zadowolony.
Tamten ile ma? 2? 2 miał czy półtora?
Nie, miał 3,6 albo 3,8, coś takiego, ale chodzi. Brachol go Gracjan odpalał, no. Powiedzieli, że jestem stały klient wasz. Zegarek, zobacz, sobie odebrałem, telefon sobie odebrałem za gotówkę. My wczoraj tutaj żeśmy 2000 zł zostawili, a dzisiaj zaś będzie 2000 zł.
No jaka tam jest cena? 2400, nie?
Ale ten mówi 1800 mi zrób. Zrób mi za ten agregat 1800.
No nie ma szans. Tak.
1900, nie, nie, dzwoniłem przy tobie, zadzwoń do Iwana, mój 2000, zrób mi stówę jeszcze mnie.
Tak. To jeszcze ze mną gadałeś.
No to zrób mi 1000, ta, z tobą, zrób mi 1900.
No nie, tak. No nie mogę niżej już. 2000 to jest... Zobacz na fakturze, ile ten agregat kosztował.
5,
No zobacz, to masz fakturę pod gumką. Ja ci pokażę.
pokaż.
I on ma 5 czy 4 miesiące.
Do Iwana ma? Nawet?
Tu masz jak za darmo, za dwójkę. I to on raz tylko był odpalony.
Weź mi zrób z 5 dych jeszcze rabatu. 1950, czekaj, obsłuż Szczepan.
Dwójkę muszę mieć.
Kosiarkę mi uszykuj spalinową, jak ktoś przyniesie. I ja mam telefon aktualny, ten sam numer, co miałeś do mnie. Kosiarka, ale tą, żyłkową, nie?
No na razie nie. Wiesz, w sezonie jak ludzie koszą trawę, to ciężko, nie?
A i fakturę szykuj, bo ojciec pojechał po pieniądze, ja tutaj poczekam, bo my to zaraz zabieramy.
Jest dos.
Fakturę na rok. Zrób mi paragon, druk, wydrukuj.
No poczekaj, najpierw muszę dostać pieniądze, żeby coś wydrukować.
A, no.
Pomału.
A to już jest taki konkretny agregat, nie?
Tak, ten już tak.
No ja wiem. Pomożesz mi go znieść, do dobla zapakować ojcu.
Damy radę.
No, na spokojnie. Biorę go, biorę. Ja cię dlatego dzwoniłem, no mówię. Biorę go i chuj, te pieniądze, jak ten 8000 kurwa zapłacił w Niemczech za agregat na polskie, 8000 Wania zapłacił. Pewnie, że go bierzemy. Piwkiem sobie wejdę, bo tam piwko otworzyłem. No ja czekam, no zaraz przyjedzie ojciec, no. Zaraz przyjedzie. No wczoraj kupiłem, zobacz, na komputerze Kubuś wziąłem telefon odebrałem ten swój, nie, Samsunga.
No dobra, no ale po co ja to mam sprawdzać?
No.
No kupiłeś, to kupiłeś, no.
Wykupiłem. No a tego bierzemy, no czekam właśnie, on zaraz podjedzie ojciec tutaj. No ale to nie na handel, tylko my to chcemy na gospodarkę, bo wczoraj prądu nie było, Brachol musiał krowy ręcznie 40 doić z matką, matka 70 lat na karku, Wiesz, nie, bo my z Rąpina jesteśmy, że ja tutaj kupiłem kamienicę, no to kupiłem. Dobrze, że ja wczoraj popapczałem. Tego małego łyka jakbym wiedział, bo nie miałem tyle pieniędzy. Bo ja tylko miałem 1200 zł przy sobie, Kuba, to mówię, wezmę tego małego, żeby im pomóc. Brachol odpalił, no chodzi ten mały, co wczoraj kupiłem, ale mówi, a mówię, coś duży jest. A ojciec mówi, tak? No to sobie weźmiemy dużego, kupimy. Tego będzie ojciec zadowolony do końca życia. My z bratem tego nie przeżyjemy.
On was przeżyje.
Kurwa, bo podjechał. Poczekaj chwilę, dobrze, tu podjechał. Ale mówiłem mu, żeby tu podjechał. Poczekaj chwilę, Kuba.
Co chcesz z tym zrobić?
Pozostaw, zatykam.
Co to jest?
Kosztowało akurat 36 zł. Komplecik, kurę naprawy, kurde.
Nie ma jednej.
Gdzieś mam w kieszeni. Prawdopodobnie. Jak mówiłem. Jest cały komplecik. Tam jest nożyk, pilnik, pasek, który sobie wieszasz na pasku, że ci nie gubi. Takie elementy naprawcze.
Mhm. Ile to kosztowało?
36.
Nowe? I ty chcesz dyszkę.
Tak.
Do odbioru.
Tak. Możesz opierdolić spokojnie za dwie dychy. Praktycznie nieużywaną.
Dyszkę można zrobić chyba, nie?
Mhm. No za dwie dychy spokojnie pójdzie.
No ale ty chcesz odebrać, tak?
Ja odbiorę.
Czy na sprzedaż?
Nie, odbiorę.
Pod zastaw.
Tak. Poczekam, bo masz innych klientów. Jak dobrze chodzę, już mam 33,5.
Ty, a ty na siłkę chodzisz? Ty, ale forma jest.
W ciągu 10 dni 3, 2 cm.
Ty, ale formę masz.
Kiedyś miałem 38.
No, ale dobre warunki masz, wiesz?
Wiem.
Dobrą genetykę masz.
Na kurystykę.
No.
Nie masę mięsiową, beztłuszczowo walę.
Ale genetykę masz dobrą.
Dlatego napoje elektroniczne ja biegam, jeżdżę 50 km dziennie i jeszcze biegam psem, nie?
Tak? No zobacz.
Dlatego powiedziałem, koniec ze mną żartów.
No ale dobre masz ty formę.
Idę do Intermarché, kupuję masę do ćwiczeń. Dopiero za 2 tygodnie mnie zobaczysz, kurwa, 38 na łapie.
Naturalnie.
Naturalnie.
A gdzie ćwiczysz?
Ćwiczyłem kumpla, a teraz sam będę ćwiczył po mojemu.
Własną masą ciała?
Tak.
Kalistenika.
Łapek nagrał filmik, jak ćwiczyłem na placu zabaw, taką techniką, że nikt jeszcze tak nie ćwiczył.
Jaką techniką?
Stary, jak masz te pedałki, nie? Do nóg.
No. A tam, w parku!
To tak rozszerzyć.
W parku!
Tak.
To się nie nadaje do niczego.
Wyprostuj. Co?
To jest takie, wiesz.
Wytrzymaj, wrób tak 5 przy mnie. Tak wyprostuj, zbiegnij, wyprostuj, wyprostuj, zgięgnij, wyprostuj.
No. Ciężko?
Ej, musisz tak trzymać równowagę tych pedałów, chłopie.
A wiem, o co chodzi. Jedną ręką.
Tu masz jeden pedał, a tu drugie. Jedna wysoka, a drugie zniżasz. I tak na zmianę. Wszystko tu siada.
Kiedyś jak będę, to spróbuję.
Dwa razy i będziesz miał dość, bo tyle nie wytrzymasz.
Co ty, pięć razy zrobię.
Jutro masz czas?
Siedzę tu w pracy, podpisz tam mi nazwisko.
To wrzucimy filmik. Czy dasz radę, czy ja dam radę 10 razy takie coś.
Dałbym radę więcej od ciebie.
Zakład. Widzowie, zakład.
<laughs> Dobra, zrobimy to. Podpisz mi tam nazwisko.
Serio, ja wrobiłem tak 15 razy i miałem dość.
Przed chwilą mówię, że 5.
5 ci daję.
A czemu? Co, nie wyglądam? Nie dam rady?
Jak zrobisz 10, to jest sukces dla ciebie. Bo pierwszy raz użyłem tą technikę i jest bardzo ciężko. A nigdy jeszcze nikt nie próbował tak.
Muszę spróbować.
Już wychodzę.
Okej.
Dobry. Witam. To kiedyś się sprawdzimy, nie?
Nie ma sprawy. Jak zrobisz 5 razy, góra 10, dostaniesz ode mnie nagrodę.
Dobra.
Na razie.
No.
Siemanko.
Witam.
Mam taki telefonik.
No. Na sprzedaż?
No, na sprzedaż. Że A52.
To jest A50, A52.
No.
I można odblokować?
Można odblokować, daj.
Był wymieniany ekran?
Nie, nic nie było wymieniane.
Mhm.
Ja go od nowości mam.
A52S.
S, no.
Tu jest 128, tak?
128, nie, Oliwier?
I na pewno byłoby to maksymalnie do 200 zł. Nie więcej niż 200 zł. Coś takiego.
Maksymalnie 200.
Tak.
2,5.
Znaczy no w tym stanie nie da mniej więcej. Widać, koniec zajechany. Tutaj wszystko, nawet mikrofony, te gniazda są pozatykane. Nie wiem, czy pan zwraca uwagę na to.
Znaczy, no zwracałem, no ja mówię, cały czas go użytkowałem tam z 3 lata gdzieś mniej więcej, nie?
No, tutaj ten głośnik.
Teraz sobie kupiłem Hammera takiego, no bo bardziej do mojej roboty taki konkretniejszy.
No, dosyć mocno już jest zajechany i używane zaczynają się tak od 350 zł, nie? Za 400 można już kupić komplecik jakiś tam w normalnym stanie. Tutaj za sam telefonik, no i za ten stan jaki tu jest, to 200 to jest maks. Ile ja mogę zaproponować?
No dobra, no może być dwie stówki, spoko.
Tak?
No, to i tak jak mówię, mam nowy teraz Hammera
I no to, bo trzeba tu pousuwać te konta, wszystko. I to na sprzedaż, tak?
na sprzedaż, no.
Dobra.
Jest odblokowany. No wszystko można usunąć, bo ja przerzucałem na nowy telefon, także tam.
Zrobimy fabryczne, nie?
No, spoko.
Konto Google usunięte, konto Samsung tutaj będzie potrzebne. O, potwierdzenie na e-mail może być. No, trzeba potwierdzić przez e-mail, żeby wylogować się z konta Samsung.
Tutaj widzę, że już nie ma tego.
Przez mail to trzeba będzie, tak?
Mhm. Tam powinno coś przyjść. Jest coś? Weryfikacja? Samsung?
Zaraz muszę zobaczyć. A to ten mail musi być, co tu jest, tak? Ten...
Tak.
No, weźmy sprawdź tam.
Musimy się wylogować z konta Samsung, bo jak zrobimy mu fabryczne, to i tak będzie chciał te konto.
No, to jest to. Chyba przyszło, nie?
Tam dwa razy chyba wysłałem to te świeże. Nie ma nic?
A jakiego masz tam maila? Zobacz, musisz wiedzieć. Czy to ten w ogóle?
To musi być taki, nie?
gmail.com, dokładnie, to jest ten.
No to ja wyślę jeszcze raz.
Nie, bo jest brak miejsca w danych. Masz przekroczony limit danych. Masz 15,9 GB na 15. To już nic nie przychodzi od 2022.
No dobra, ja to zakładam, nie pamiętam kiedy nawet to konto.
Dobra, zrobię mu fabryczne. Zobaczymy. Może pójdzie. Jak nie, to będziemy wtedy kombinować.
Okej, usuń wszystko, tak?
No. No właśnie. Nie przejdzie. Czyli no nie wiem, skrzynkę może wyczyścić, usunąć i
Weźmy jeszcze raz. No, wyczyścić to wszystko może.
technicznie tutaj wszystko działa, tak?
Tak, on cały czas był użytkowany, nie? Tylko tam akurat już, no tak jak mówię, do roboty bardziej mi taki hammer jednak, nie?
Mhm.
Bo on jest bardziej szczelny i na pył odporny na wszystko i tego hammera sobie teraz wziąłem. Mówię, na ten będzie leżał i z roku na rok będzie tracił, potem nie będzie nic warty taki telefon, nie? Bo ja wiem, jak tam syn sprzedawał jakiś czas temu, to też leżał praktycznie nieużywany.
No tak.
Teraz można wysłać.
Teraz, tak?
Dobra, wysyłam.
No to czekaj, zobaczymy.
Bo tu jakaś karta chyba jest, nie?
Karta jest, tak, tak.
Mogę zerknąć?
No.
No nie przychodzi, kurczę, to jest właśnie to. Zawsze najlepiej to pousuwać wszystko, żeby nie było tych kont. No, teraz coś.
Jest teraz. Mhm.
Zobaczymy jeszcze szybko, jak się zresetuje.
Spoko. Był cały czas używany, bateria tam też normalnie trzyma, nie? Nawet jak słuchałem w robocie muzyki z tego telefonu, no to tam praktycznie cały dzień mi trzymała ta bateria, nie?
Mhm.
Na zajechany przez pokrowiec, nie? Bo w pokrowcu jakiś gdzieś tam kurz, brud się dostawał czasami i dlatego ten tył. Bo z przodu, no to raczej ekran ma...
No szkło tu chyba jakieś jest.
Tu jest szkło, zawsze było szkło. Jak gdzieś tam szkło już, że tak powiem, było wyeksploatowane, no to wymieniałem na nowe, nie? Także
Jeszcze tylko sekundkę, zobaczymy, wszystko się usunie i piszemy.
spoko.
No tu też widzę ekran już się wypalił. Teraz dopiero widać na białym tle. Ale to...
Ja to na białym chyba widać, nie? Bo tak jak się użytkuje właśnie, no jak użytkowałem go, to tam...
Tak, tu u góry widać ikonki prześwitują już.
Aha, tak lekko widzę, no.
No i to tak właśnie.
Ja mówię, no on tam gdzieś 2,5-3 lata będzie miał ten telefon, nie? I to tak, nie, że go tam, że tak powiem, użytkuję tylko do dzwonienia, tylko non stop gdzieś tam Facebooki.
No, ale jest okej, żadnych kont nie ma, wszystko wyczyszczone.
No.
To jest Kuba strzał jeden na milion. No to taki zdolny takie nowe gówno przyprowadził, co? Już nawet nie chcę wiedzieć. No kur... jakiś głupy kur... Czekaj, mówię. Tu siedzę.
Trzymaj. A ty kartę u mnie jest.
Mam. No czekam, niech przyjedzie z pieniędzmi.
Dobra.
Już idzie ojciec z pieniędzmi, no czekaj. Mówiłem, że go bierzemy, pomożesz go nam zapakować, bo tu na parkingu jest do dobla, nie?
Ja ci pokażę, on ma kółka, możesz sobie jedną ręką go pchać.
Chodź, bo idzie ojciec. Uważaj na rękę.
Dobry.
Ten z kablami.
Dobry.
Nówka sztuka.
Na chodzie jest.
No zaraz go odpalimy nawet.
Nówka. No spokojnie.
No to na fakturę będzie czy normalnie?
Na fakturę rąb. No zrób na fakturę. Żeby nie było, że coś kradzione, kurwa.
Od razu go odpalimy na dole.
No. Kable też do tego, no.
Trzymaj to. Tu jest faktura jeszcze na gwarancję ma, nie?
Weź to. No na gwarancji, no nowy. Tu ile jest, Kuba, kluczyków? Trzy, nie? Trzy są kluczyki, no. Bo ten, co wczoraj kupowałem, to miał jeden.
Otwórz
Jaki on silnik pociągnie?
Odłóż pan. Całą gospodarkę.
8,5 KW ma.
Proszę?
8,5 KW ma.
Całą gospodarkę ciągnie.
Także...
Czekaj, ci pomogę. Poczekaj pomału. Żeby nic nie trzasło, bo to nowe jest. To jest nowe. Poczekaj, Kuba. Jak teraz robimy, ty złapię za rączkę, ja...
A uniesiesz go?
No pewnie, że uniosę, tylko muszę się złapać po ręce, on ciężki klamot jak...